Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Gdy Jezus mówił, jakaś kobieta z tłumu głośno zawołała do Niego: Błogosławione łono, które Cię nosiło i piersi, które ssałeś. Lecz On rzekł: tak, błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i go przestrzegają. Oto Słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, do wszystkiego w życiu trzeba mieć klucz. Do domu, a nie tylko, inni mają dobre klucze do sejfu. Są klucze metalowe, drewniane, elektroniczne, żeby coś otworzyć, coś zamknąć. Tak, ale najważniejsze z tego wszystkiego, z tych kluczy, jest klucz do życia. I taki klucz do, potrzebny do życia otwiera życie ku przyszłości takiej, którą przygotował za człowieka Bóg. Człowiek w pewnym momencie zatrzasnął sobie przyszłość, ale Bóg, ale Bóg na to sposób znalazł. Człowiek sposobu na to nie znalazł. Nie miał, był bezsilny też przez pierwszy właśnie grzech. Ale Bóg taki sposób znalazł. I stąd też tym jakby kluczem, o którym kiedyś święty Jan Paweł drugi mówił, jest dla nas Jezus Chrystus. W Warszawie nam Ojciec Święty mówił w siedemdziesiątym dziewiątym roku, że Kościół przyniósł Polsce Chrystusa, czyli klucz do zrozumienia dziejów, do zrozumienia godności człowieka, do ten klucz, który człowiekowi otworzył przyszłość.
I teraz tak, jeśli mamy ten klucz, to jak my się mamy nim posługiwać? Otóż dzisiaj liturgia słowa nam na to pytanie odpowiada. W pierwszym czytaniu słyszymy z księgi Joela, słyszymy o tym, że właśnie kiepską przyszłość mają ci, którzy odwracają się od Pana Boga. Natomiast Bóg przypomina w tym, przez proroka Joela przypomina: ja jestem Pan, Bóg wasz, co mieszkam na Syjonie, górze mojej świętej, a Jeruzalem będzie święte i przez nie już obcy nie będą przechodzić. Dlaczego, na co nam wskazuje Bóg w tym, co przez proroka Joela nam mówi? Mianowicie ten Bóg mówi, nie ma innego Boga. Ja jestem Bóg. A skąd my wiemy o tym, że to jest właśnie tak? Bo, nam, bo przyszedł na świat Jezus Chrystus, który jest właśnie kluczem do naszej przyszłości i objawił nam Boga. Boga prawdziwego, Boga w Trójcy Świętej jedynego. Boga, który jest opatrznością. Boga, który jest celem, jest źródłem, ale jednocześnie celem naszego życia. I druga sprawa. A więc, jeśli ja jestem Bogiem, to też, moi drodzy, trzeba sobie stawiać pytania. Pytanie, no właśnie, czy ten Bóg objawiony przez Jezusa Chrystusa jest rzeczywiście moim Bogiem? O, może ja mam różnych takich bożków trochę. Jakaś wygoda, jakieś dobre samopoczucie, czy też jakieś dorobienie się, czy jakieś, jakaś właśnie taka sytuacja, w której ludzie by mnie dowartościowali, bo taką noszę w sobie potrzebę dzisiaj, te lansowanie tych różnego rodzaju potrzeb, czy też kreowanie potrzeb, czy budzenie takich potrzeb, które człowiekowi w ogóle nie są potrzebne, ale są takie tendencje do tego, żeby odwrócić uwagę człowieka od Pana Boga. Ale i teraz tak, słyszymy, kobieta przychodzi do Pana Jezusa i głośno zawołała. No, jakie cudowne słowa wypowiedziała ta kobieta. Błogosławione łono, które Cię nosiło i piersi, które ssałeś. W ten sposób Matkę Jezusa tak uczciła. Ale zobaczmy, ten Pan Jezus wcale tego nie zaprzeczył, ale mówi tak, tak, tak.
Tak, ale błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i go przestrzegają. Ci, którzy słuchają Słowa Bożego i go przestrzegają. W ten sposób Pan Jezus mówi tak, że takim kluczem do naszego życia jest to, kogo słuchamy. Takim kluczem prawdziwym jest słuchanie Boga. Dzisiaj, zauważmy, wydaje się, że świat ogłuchł. Ogłuchł na Boga, ogłuchł na Boże Słowo. Kogo słucha? Polityków? Słucha różnych takich ugrupowań, różnych, które podpowiadają, jak wspomniałem wcześniej, różnego rodzaju potrzeby, jakby budzą te potrzeby, które raczej nas niszczą niż, niż budują. I ten, to właśnie wsłuchiwanie się w Boga jest czymś, bez czego naprawdę trudno mądrze, pięknie żyć na tym świecie. Trudno. I stąd też, zauważmy, bardzo pięknie żeśmy tam śpiewali w tej pierwszej pieśni dzisiaj, mianowicie, że kiedy ludzie lamentowali, to Bojanowski co robił? Patrzył w niebo. Nie? Dlaczego? Dlatego, że stamtąd przychodzi mądrość, stamtąd przychodzi słowo. Tam się znajduje klucz do naszej przyszłości. Tam się znajduje klucz naszej mądrości. Mądrości życia oczywiście. I stąd też yy, zauważmy, że yy, błogosławiony Edmund jest dla nas takim yy, przykładem, że jak trzeba się mocno trzymać właśnie, jak trzeba mądrze używać tego klucza, którym jest właśnie Jezus Chrystus, Jego Słowo. I jak to mamy robić? Wspomniałem na początku o stole eucharystycznym. Rodzina gromadzi się przy stole. I rodzina błogosławionego Edmunda także gromadzi się przy stole. Przy stole Eucharystii, ale jest jeszcze w kościele jeszcze jeden stół. Stół Bożego Słowa. To też jest pokarm. Jest ten pokarm, który niesie nam życie, odży- ożywia nasze życie. Ciało i krew Jezusa Chrystusa. I ten pokarm, którym jest właśnie Boże Słowo. Dlatego Pan Jezus mówi, błogosławieni ci, którzy słuchają Słowa Bożego, Bożego i zachowują je wiernie. Tu mamy tłumaczenie przestrzegają. Zachowywać wiernie Słowo, które słyszymy od Pana Boga. Ale moi drodzy, jak musimy się w to Słowo zasłuchać. Błogosławiony Edmund to było przecież charakterystyczne. On zapatrzony Bożą Opatrzność, zasłuchany. Kiedy czytamy jego dziennik, to, to orientujemy się, że w różnego rodzaju sytuacjach on Czasem się zamartwiał, ale w pewnym momencie dochodził do wniosku, że w gruncie rzeczy rozwiązania nie przychodzą od niego. Nie, on ich nie wymyślił. Modli się i okazuje się, że wszystko się jakoś układa według tego innego klucza, niż on by sobie sam wymyślił. Układa się według właśnie tego klucza Bożego. I stąd też, jak ważne jest, żeby właśnie rodzina gromadziła się też przy tym stole i Eucharystii, i przy tym stole Bożego Słowa. Tak jak rodzina, właśnie ta nasza naturalna rodzina gromadzi się przy stole. Najczęściej takim stołem ulubionym w rodzinie to jest stół w kuchni. To jest dobre miejsce dla stołu. I stąd też to wszystko świadczy o, o tym, że, że no właśnie ten, trzeba ten klucz przyjąć od, od Pana Boga. Choć inni będą podpowiadać, że trzeba by się starać o to, tamto, a my mamy być właśnie ludźmi, ludźmi, którzy są zasłuchani w Boże Słowo. Do, być zasłuchanym w Boże Słowo. Właśnie co to też znaczy, moi drodzy? Myślę, że każdy z was ma Pismo Święte w domu. No, ale postawię sobie pytanie. Ono jest na półce czy na stole? A Pismo Święte powinno być tak na stole, jak kromka chleba. I codziennie bierzemy kromkę chleba do ręki, Pismo Święte też. Pochylając się, i właśnie wtedy człowiek nasiąka. Słuchajcie, jeśli nie wsłuchujemy się w Boże Słowo, to my nasiągniemy światem. Święty Paweł w dwunastym rozdziale listu do Rzymian napisał: nie bierzcie wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu. Bo tak, bo widzimy, że y, ludzie, którzy y, przyjęli tę y, mądrość tego świata, y, to jest mądrość krótkowzroczna. Krótkowzroczna. Nie wiem, czy można nazwać mądrością. Papież Franciszek, no, choć i Benedykt szesnasty to o tym wspominał, ja już nie mówiąc o Janie Pawle drugim oczywiście, ale yy, mianowicie o takiej wadzie, yy, która po włosku nazywa się mondanità, czyli taka, taka światowość, taka mentalność światowa, czyli życie według tej yy, światowości, światowości, która eliminuje Pana Boga. A błogosławiony Edmund co robił? On mówił, stworzył, założył służebniczki, żeby Pana Boga y, przypominały, lub o Panu Bogu przypominały wszystkim. A po co jest rodzina błogosławionego Edmunda?
Również i po to. Po to, żeby właśnie ta błogosław- rodzina błogosławionego Edmunda ludziom niosła także Pana Boga. Jak? W sposób tak prosty. W sposób tak prosty jak po pierwsze obecność. Dzisiaj musimy mówić o apostolstwie obecności. Co to znaczy? Żeby nie być byle kim wśród ludzi. Czyli takim rozhuśtanym światowo, światową mentalnością. Ale być kimś, kto wie, że, że myślę, nie tylko myślę, ale że moje życie kształtowane jest przez Jezusa Chrystusa, przez Jego Słowo. Skoro tak, to właśnie to jest coś, co pozwoli ludziom, pozwoli ludziom także zobaczyć, doświadczyć właśnie tej obecności Jezusa Chrystusa, obecności Boga. Właśnie ta, to apostolstwo obecności. Bycie obecnym przy tych, którzy no, czują się osamotnieni, porzuceni, zlekceważeni, biedni, bezradni. No, czy nie na tym, nie o to chodziło Bojanowskiemu. No, on tak w pewnym momencie przyznaje się, że w pewnym momencie jakby teoretyzował w swoim życiu, ale w pewnym, kiedy został wezwany jakby za krzykiem kobiety, że mój właśnie mąż, mój stary umiera. Bojanowski idzie, a kiedy wychodzi od tego człowieka, mówi, że żeby biedę zrozumieć, to trzeba się tej biedy dotknąć. I właśnie to była ta y, też y, wielkość błogosławionego Edmunda, że choć miał wewnętrzny pewien opór, taki lęk normalny, ludzki, ale pokonał go po to, żeby przyjść z pomocą człowiekowi. Przecież zadrżomionemu, zaraźliwie choroba, choremu trzeba się tej nędzy dotknąć. No właśnie, ale bez obecności my nie dotkniemy się tej nędzy ludzi i nie przyjdziemy im z pomocą. Dlatego też, yy, natomiast tę obecność właśnie kształtuje w nas także słuchanie, które wymaga obecności przed Bogiem. Bo żeby słyszeć, to trzeba być obecny. Nie wystarczy telefon, nie wystarczy WhatsApp czy komputer. Potrzebna jest obecność. Ta fizyczna obecność. I dlatego, kiedy człowiek jest obecny, kiedy jest blisko, to słyszy lepiej. Bo nie tylko słyszy, ale widzi. Bo nie tylko potrzebny jest głos, potrzebna jest twarz.
Potrzebna jest twarz, która mówi więcej niż ludzki głos. Błogosławiony Edmund właśnie o tym nam mówi. On, właśnie człowiek, przecież yy, i kulturalny człowiek, yy, przecież bogaty, yy, mający wielkie pragnienia. Pan Bóg jakby to stawiał jakby tamy yy, w jego życiu. Chciał być księdzem, nie mógł być. Nie stało się to. Ale po co? On później dopiero zrozumiał, że to jest jego, jego yy, ten, to, że został człowiekiem świeckim, bo miał do spełnienia w Kościele coś o wiele ważniejszego. Miał zanieść, miał zrobić wszystko, co, do czego Pan Bóg go natknął, żeby ludziom zanieść Boga. I dlatego też no właśnie założył służebniczki także, a my idąc śladem tego apostolstwa błogosławionego Edmunda, staliśmy się rodziną błogosławionego Edmunda. I zobaczcie, to jest właśnie to, nauczyć się być obecnym. No właśnie dzisiaj potrzeba tego. I yy, ta obecność, właśnie ta obecność, moi drodzy, tego się trzeba uczyć. To trzeba się uczyć. Yy, ale o to też trzeba Pana Boga prosić, żebyśmy umieli być. I nie będą nas oklaskiwać. Ważne, żeby doświadczyli obecności Boga w nas i doświadczyli Jego miłości takiej, jaką Pan Bóg przez nas chce im okazać. No, tak jak to jest i właśnie w naszej rodzinie naturalnej. Dlatego, moi drodzy, życzę Wam entuzjazmu, ale życzę Wam, żebyście trzymali się tego klucza i używali dobrze tego klucza, bo on prowadzi do tego, że tak jak Jezus właśnie przeszedł przez ziemię wszystkim dobrze czyniąc, tak jak Jezus odchodząc z tego świata mówi, jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata, i wtedy patrzy na nas. Żeby to nie było teoretyczne, to nas posyła. Nas. Żeby inni widzieli, że jest z nami przez wszystkie dni naszego życia. A później tę pałeczkę mamy przekazywać innym. Zgoda? O, widzę, że nie bardzo. Widzę, że nie bardzo. Amen.
Bóg zapłać.
Wychwalajcie Pana po I słoty. Alleluja. Radośnie Panu hymn śpiewajmy. Alleluja. I dobroć Jego wysławiajmy. Alleluja. Wychwalajcie Pana rzeki, oceany. Alleluja. Wychwalajcie Pana pagórki i góry. Alleluja. Radośnie Panu hymn śpiewajmy. Alleluja. I dobroć Jego wysławiajmy. Alleluja.
Teraz bardzo proszę, żebyśmy się przemieścili z powrotem w stronę naszego kościoła, tam do klasztoru, na podwórko księdza proboszcza, a panią Bogusię poproszę, żeby jechała pierwsza i wskazała drogę.
Dobrze, a ten parking może tam za kościołem?